Cześć, witam, dobry dzień, dobry, ja jestem dwadzieścia cztery strzały i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj na pewno musimy zrobić beacon, więc zrobię beacon. Mam przygotowane tutaj netherite scrapy. Dużo, bo tyle trzeba. Więc ja to po prostu biorę. Zrobimy sobie netherite ingot. Ja to zrobiłem poza odcinkiem, ale mamy ten. Yy, mamy osiem bloków netherite'u. I proszę bardzo, pyk, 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 pyk. Nie, nie to. No i proszę bardzo. Ładno jest netherite. To też jest netherite. To, ma, to jest ogólnie zero użyć i to jest zero użyć. No i proszę bardzo, mogę to jeszcze tutaj powiesić. Już tu będzie jajo smoka. Wiadomo, najpierw trzeba też pójść ten, ale tam już damy radę. O, proszę. Hełm, który ma zero użyć. I buty, które mają zero użyć. Dobra. Dobra. Gdzie łóżeczko jest? Yy... Wiem, co sobie mogę zrobić, ponieważ zobaczcie, to nie ma, to słabo widać. Więc może, może, na pewno ja nie mam, ale może Magita ma taki. Te świecące. Takie. Zobaczymy. O! Ma jeszcze? Czy nie ma już? O, ma. Dobra. Mamy dwadzieścia. No dobra, no to mi się wydaje, że damy tutaj. Tutaj będą. Tu będzie jajo. I tu. Nether Star. Jajo smoka. Tak to nazwę.
Oddech smoka tu będzie, tu będzie Shulker Shell. To może tutaj to będzie. Tutaj będzie. Dobra. Czyli tu będzie... Mm, elit, elytra. Siup, siup. Tego nie mogę sobie, nie mogę tego skopiować, jak znaczy, że wziąć do ręki, tak? Kółkiem. Dobra, nie wiem. Mm, pyk. No to to już powoli zaczyna wyglądać dosyć obiecująco. Enchantowana butelka. Ja mam gdzieś to. Nie, o, tu mam. Może totem po prostu. Może na łatwiznę. Już nie wiem, czy totem by... Kurde, ja w ogóle na skalka nie mam, nie? To jest problem. Muszę to zmienić, tylko miałem to. Teraz. Tak. Enchantowana butelka. No kurde. Co ja zrobiłem? To jest rzeczy. Dobra, to jest rzeczy. Jest! Udało się. Czyli to będzie enchantowana butelka. Tu będzie oddech smoka. Shulker shell. No nie, tak nie. Dobra. Potem to tą butlę ja bym dał, wiadomo, tutaj. Tak. Tutaj też nie wiem, co będzie. Już mi się wydaje, że tutaj by mógł być... Tu, tu mógł być Nether Star.
Tu będzie Nether Star. Tu nie wiem, co będzie. Nie wiem, co to dać. Dobra, w planie się planetuje w taki sposób. Jest git. Oczywiście tutaj jest smoka. Nether Star będzie, tutaj będzie totem, to buty, które mają zero użyć, najmniej ważne. To też to jest czapka, to jest hełm, który ma zero użyć. To jest skalk. No, ten, te, to, to coś, to spełni Wardena. Mm. Yy. Nie. Nether Star tutaj. Enchantowana butelka, to będzie oddech smoka, tutaj elytra, tutaj shulker shell. Bo umówmy się, oddech smoka jest łatwiej zebra- zdobyć niż elytra. Bo elytra to trzeba właśnie znaleźć statek. A oddech smoka... Oddech smoka... No oddech smoka jest po prostu łatwy, tak? Oddech, oddech smoka to wystarczy wziąć, mieć butelkę i to, co smok tam wyzionie, to ten, nie? Mi się wydaje, że tutaj ten krystal mógł być. End crystal. Jak się robi end crystal? End crystal. Trzeba mieć... Okej, no teraz bym to mógł zrobić, nie? Tutaj mogę to dać. Nie. To będzie to po prostu bez ten. O! Zarąbiste. Tak zrobię. Mm. Chainowy hełm. A co z tym, to nie wiem, gdzie sobie dać. Tak szczerze. Teraz. Głowa. Mm. Głowa. Szkieleta. Szkieleta. Albo tu, ty. Tutaj. Tutaj. O, no proszę bardzo. Ładna świątynia osiągnięć. Można sobie wejść. Na przykład jest chainowy hełm. Hełm, który ma zero użyć. Buty, które mają zero użyć. End crystal ja muszę zrobić.
Nie wiem, co tu dać. Tak ogólnie. Mam. Mam. Pięć. I tyle. Proszę bardzo, mamy te rzeczy. Dobrze, widzowie, tak więc ja już, prawda, przechodzę do zakończenia tego odcinka. Kończymy odcinek, ponieważ co? Było coś zrobione nie jakoś super mało, ponieważ co, mamy miejsce już na jest pokazane, wszystko opisane, co tutaj będzie, gdzie będzie. I też mamy już to, co mogą, to uzupełnieniam. No teraz starałem się, nie chcę teraz tego robić, badomenu też nie będę teraz szukał, ale co? Na którymś live'ów na pewno to będzie, więc co? Wyczekujcie. I co? Widzimy się za niecały tydzień.